Jesteśmy w drodze do Jerozolimy, a wy oglądajcie Cuda Każdego Dnia, serio!
Naprawdę warto!
Polskie Radio, Christian Culture TV. Żyj w mocy słowa. Słuchaj, subskrybuj, udostępniaj.
Witaj! Dobrze, że jesteś. Twoje radio gra. Cuda każdego dnia. Oglądaj, posłuchaj i zobacz, jak Bóg przemienia twoje życie. Jak chwalić Boga, kiedy mamy doła? Czy masz w sobie gotowość, by dzisiaj wielbić Boga z całego serca? Jeśli nie, a tak bywa częściej, bo życie nie jest łatwe, czy mimo wszystko chcesz to robić? Kiedy zaczniesz, emocje, które wcześniej nastrajały cię dołująco, zaczną się zmieniać, bo przypomnisz sobie, że należysz do Niego, a On należy do ciebie. Bóg objawi ci na nowo, że jest Bogiem, który cię stworzył i że możesz w tej prawdzie odpocząć. Pokaże ci, że jest dobry, bo dobroć leży w Jego naturze, podobnie jak miłość, że nigdy z ciebie nie zrezygnuje, bo Jego łaska się nie kończy, a Jego prawda trwa wiecznie. Na Nim możesz się oprzeć bez względu na okoliczności. Jeśli jesteś teraz w trudnej sytuacji, zmagasz się z czymś, cierpisz, nie widzisz nadziei, czujesz zmęczenie stresującą pracą, trudnymi relacjami, podnieś oczy ku górze i zobacz swojego Pana, który jak pasterz troszczy się o ciebie. Zachęcam cię, byś przeczytał na głos Psalm setny. Wznieś swój okrzyk na cześć Pana, cała ziemio. Służcie Panu z radością, przychodźcie do Niego z weselem. Pamiętajcie, że to Pan jest Bogiem. On nas stworzył i do Niego należymy. Jesteśmy Jego ludem i owcami Jego łąk. Wkroczcie w Jego bramy z dziękczynieniem, wejdźcie na dziedzińce z pieśnią chwały. Sławcie Go, błogosławcie Jego imię, ponieważ Pan jest dobry, Jego łaska trwa na wieki, a wierność Jego rozciąga się na pokolenia. Uwielbienie to wybór, nie uczucie. To wyraz naszej wiary w Jego dobroć, łaskę i prawdę. Oddaj Mu chwałę, bo On jest jej godzien. Ojcze, wywyższam Twoje imię. Ty jesteś dobry, jesteś wierny, Twoja łaska trwa na wieki i dajesz mi ją hojnie każdego dnia. Dziękuję. Opracowanie Andrzej Till i Bogusia Król. Dziękuję, że jesteś.
Kochana, musisz to zobaczyć, to jest mój ulubiony kanał na YouTube.
Wow, ja też subskrybuję Osobowość Plus.
Subskrybuj i ty!